Siemano widzowie, znaczy nie wiem, czy ktoś mnie <laughs> jeszcze ogląda, ale jest taka sytuacja, że pan Matemaks mi usunął film. I jestem nieco poirytowany. No, no średnie to jest, no. Tutaj dostałem strajka na osiemdziesiąt dni. Pokażę jeszcze tutaj e, shota jakiegoś, nie?
O, dzięki Grochu za suba. A potem wchodzimy w komentarze i jest: bardzo proszę usunąć ten film, kropka. I są
No i właśnie, i pan Matemaks napisał: bardzo proszę usunąć ten, ten film, jak tam było coś tam, że robił salto. No wydaje mi się, że Matemaxa to mega irytuje, ale panie Matemaxie, mogłeś mi też napisać, proszę usunąć ten film i by nie było problemu. No a poza tym to te memy się już rozprzestrzeniły po internecie. Wydaje mi się, że to jest kwestia, nie wiem, może tygodnia, może paru miesięcy. I przyniesie to odwrotny skutek, bo im bardziej się próbuje coś tuszować, e, tym bardziej e, ludzie cisną z tego bekę i e, wysyłają to dalej. I tym bardziej w sumie nakręc nakręcają osobę, która jest już poirytowana. No to dobra, ja kończę. Siemano, elo, yo, pozdro Matemaks W. We zrób please, żeby mi to zniknęło. Szacunek, do, dobrą matematykę robisz, ale please nie spinaj się tego te filmiki.